Cześć! Dzisiaj drugi fragment wypowiedzi Bashara na temat tego, co się będzie działo. Dzisiaj na temat tego, w jaki sposób może wyglądać pierwszy kontakt. Może się wykonać w różne sposoby, ale chodzi o to, żebyśmy rozszerzali sobie wyobrażenie, nawet wyobrażenie tego, w jaki sposób mogłoby to wyglądać. To jest bardzo, bardzo blisko, więc warto, żeby rozszerzyć te tematy. Tak jak powiedziałem wcześniej, jest to bardzo długa, 27-minutowa jego wypowiedź, jego tłumaczenie, które zostało podzielone na fragmenty. Jeśli chcesz zobaczyć całe 27 minut, usłyszeć całe 27 minut, to wystarczy dołączyć do społeczności na poziomie serca, bo to jest informacja z serca do Twojego serca, więc jeśli dołączysz, możesz oglądać cały ten materiał, jeszcze bez moich wstępów i opisów. To się dzieje przez kolejne tygodnie, ale w każdej chwili możesz dołączyć. Dzisiaj omawiamy na tym fragmencie przykład, pierwszy przykład tego, co się może wydarzyć i następnie mój opis i parę informacji, ale bardziej streszczonych. Więc od razu zapraszam do tłumaczenia Bashara. Teraz, w ciągu najbliższych paru lat, wydarzy się parę rzeczy, które dają Wam znać, że kontakt zaraz się wydarzy.
Over the course of the next 2 years, there will be certain things that will occur that will let you know that contact is about to happen, not only in terms of an increase in sightings,
Nie tylko pod kątem większej liczby obserwacji, ale także w jaki sposób może to nastąpić.
but also in the way in which this may occur. There are several paths that may be taken by extraterrestrial beings, such as ourselves and others, to begin to initiate you into becoming familiar with our presence in a physical way.
Może być kilka ścieżek, które pozaziemscy mogą wykorzystać, takie jak my i inni, aby rozpocząć, inicjować do oswojenia Was z naszą fizyczną obecnością.
One of those ways may be something like this.
Jeden z tych sposobów może być coś takiego.
Ships may appear over your oceans, just offshore, so that you know the ship will stay there over the water.
Statki mogą się pojawić nad waszymi oceanami, tuż przy brzegu. Żebyście wiedzieli, że statki tam zostają nad wodą,
You may watch it from shore.
możecie je oglądać z brzegu.
It will not move.
Nie ruszą się.
You will not feel in any way, shape, or form threatened because it is not coming over your heads, over land where you are, but remaining at arm's length out over the water, so that it gives you time to absorb the fact that they are there, off the coastlines in different countries around your world.
Nie będziecie czuć się zagrożeni, ponieważ nie jest nad waszymi głowami, nad lądem, tam gdzie jesteście, ale zostanie w tym dystansie nad ziemią, nad wodą, dając wam czas, byście absorbowali ten fakt, że tam są, poza linią brzegową, w różnych krajach, na całym świecie.
They may be there for quite some time to allow you the opportunity to gather, to travel to those places, see the ships.
Mogą tam być przez jakiś dłuższy czas, aby pozwolić wam, byście mogli się tam zbierać, byście mogli dotrzeć, podróżować do tego miejsca, by je zobaczyć.
We understand that sometimes they may be surrounded by some of your aerial vehicles, such as helicopters and so on and so forth.
Rozumiemy, że czasami mogą być otoczone przez wasze pojazdy, helikoptery i tak dalej,
But that will all just be part of the show.
ale to wszystko będzie tylko elementem pokazu.
They will remain there to give you time to get used to the idea that we are here.
Pozostaną tam, aby dać ci czas przyzwyczaić się do idei, że jesteśmy tu.
To get used to the idea that this is the beginning of a great change upon your planet, of a great change in your society, to give you time to discuss among yourselves how you will respond to this change.
Aby przyzwyczaić się do idei, że to jest początek wielkiej zmiany na waszej planecie, wielkiej zmiany w waszej społeczności, aby dać wam czas na dyskusję między sobą, jak zareagujesz na tę zmianę.
Take your time. It's fine.
Nie spiesz się.
There's no hurry.
Wszystko jest w porządku.
There's no rush.
Nie ma pośpiechu.
We're not going anywhere.
Nigdzie się nie wybieramy.
So, it may happen that way, but it may also happen in a few other ways.
Więc może się to wydarzyć w ten sposób, ale może również wydarzyć się w kilka innych sposobów. Przykład, który tutaj Bashar podawał, to jest tylko jedna z możliwości. Chodzi o to, żeby się nad tym zastanowić, żeby to osiadło. I tak jak powiedziałem, to jest tylko i wyłącznie jeden z przykładów, ze względu na to, żeby rozwinąć naszą wyobraźnię, rozwinąć nasze zmysły, ze względu na to, że to już naprawdę nie jest daleko do tego pierwszego kontaktu, więc chodzi o to, żeby się do tego przygotować. Co jeśli będzie wyglądać w ten sposób? Co jeśli będzie wyglądać w ten sposób? Ja tutaj też teraz troszeczkę zmieniam ten format ze względu na to, że będę troszeczkę krócej mówił na różne tematy, jeśli chodzi o początek, jeśli chodzi o intro, jeśli chodzi o tłumaczenie, jeśli chodzi o moje opisy. Mniej teorii, więcej praktyki, w jaki sposób to zastosować. Ze względu na to, żebyśmy nie tylko i wyłącznie oglądali, słuchali, ale żebyśmy podnieśli nasze zaangażowanie, nasze działania, naszą wspólną pracę, wspólne podniesienie energii jako kolektyw. Więc jeśli chodzi o teorię, ta kwestia została poruszona ze względu na to, żeby pomyśleć tylko i wyłącznie w wyobraźni, jakby to było, gdyby tak właśnie by to wyglądało. Bashar w ten sposób przedstawił ten przykład. I mam dla Ciebie dwa pytania. Pierwsze teraz, drugie pod koniec i pod koniec warto zostać ze względu na to, że będę zostawiał zawsze zwiastun tego, co będzie za tydzień. Pierwsze pytanie do Ciebie. Jak się czujesz z tym, co zostało przedstawione, z tym przykładem? Jak byś zadziałał, co byś zrobił, co byś zrobiła w momencie, w którym by się okazało, że u nas w Polsce nad Bałtykiem wisi talerz? Ja jestem ze Śląska, czyli sam dół, jeśli chodzi o Polskę, ale czy w tym momencie wziąłbym samochód, pojechałbym nad morze po to, żeby popatrzeć, żeby tego doświadczyć? I mogę sobie doświadczyć tego już teraz, zamykając oczy i wyobrażając sobie, że tam jestem. Tak naprawdę tutaj właśnie o to chodzi, żeby zwiększyć możliwości, żeby zwiększyć sobie zaobserwowanie tego, co mogłoby się stać, w jaki sposób mogłoby się to wydarzyć. I drugie pytanie, jak zareagujesz na tę zmianę? Jak zareagujesz? Co zrobisz? Czy twoje życie się zmieni? Ze względu na to, że w momencie, w którym pracujesz, w miejscu, w którym pracujesz, w momencie, w którym robisz to, co robisz, interesujesz się pasją, którą masz, czy w tym momencie cokolwiek się zmieni? Proste pytanie kiedyś miałem do osoby zajmującej się giełdą, że jej życie by się w ogóle nie zmieniło ze względu na to, że Ceny na giełdzie za bardzo nie zaczną się mocno wahać przy takiej reakcji. A w momencie, w którym to by naprawdę wpłynęło na giełdę, no to będę śledził, co się konkretnie dzieje, ale na razie ten temat mnie nie interesuje. Jeśli to będziesz ty, jeśli to będą twoi rodzice, twoi dziadkowie, twoi znajomi, jak zmienią się twoje relacje z tymi osobami. Ja wiem, że ktoś może mieć w głowie to, co ja kiedyś, a mianowicie mam chęć na to, żeby jak najszybciej się to wykonało, ze względu na to, żeby wszystkim tym osobom powiedzieć, a nie mówiłem, przygotowywałem do tego od kilku lat, od 2 lat na YouTubie, od 7 lat ogólnie rozmawiając na te tematy i teraz stało się to faktem. Więc drugie pytanie to jest, w jaki sposób zareagujesz. I warto jest właśnie dołączyć do społeczności ze względu na to, że o tym będziemy głębiej, szerzej rozmawiać. Możesz napisać w komentarzach, co ty na ten temat myślisz, jak się z tym czujesz, jak zareagujesz na taką zmianę. Możesz dołączyć do społeczności, tam będziemy razem na ten temat rozmawiać i oczywiście dostajesz z automatu od początku 27 minut przetłumaczone całego tego spotkania, bo dzisiaj był tylko i wyłącznie fragment. Na następny tydzień kolejny fragment, też przykład tego, co może się jeszcze wydarzyć. Więc dziękuję Tobie za to, że się rozwijasz. Dziękuję Ci za to, że tutaj jesteś. Dziękuję każdej osobie, która dołączyła do społeczności i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć.
One way may be that you will start to see more orbs of light, which not only can be representative of spirit entities, but also are actually
Jednym ze sposobów może być to, że zaczniesz zauważać więcej kul światła, orbów, które nie tylko będą reprezentować istoty duchowe, ale również